Pewnego razu orał chłop pole. Zmęczony już całodzienną pracą koń wieczorem nie dawał rady i ciągnął pług bardzo wolno. Chłop zdenerwował się na niego i krzyknął: Ty leniwa szkapo, a żeby cię wilk zjadł. Usłyszał to wilk, podbiegł do chłopa i mówi: Dobrze, zjem ci tego konia. Na co zdenerwowany chłop po chwili namysłu mu odpowiedział: Oczywiście tak, możesz mi zjeść teraz tego konia, tylko pozwól, że dooram ten kawałek pola. Wilk się na wszystko zgodził. Gdy chłop doorał pole, podbiegł do niego ponownie i mówi: Skończyłeś? Teraz zjem ci tego konia. Na co chłop: Dobrze, dobrze, możesz mi zjeść teraz tego konia, tylko czy na pewno będzie ci on smakował z kopytami, z twardą skórą? Jeśli chcesz, podejdźmy teraz do mojego domu, tam ci tego konia wyparzę. Wilk się na wszystko zgodził, udali się do domu chłopa. Gdy stanęli w sieni, mężczyzna zawołał do żony: Żono, przygotuj wrzątek. Żona przygotowała wiadro wrzątku i podała je mężowi, a ten udał się w kierunku konia. Wilk już wyobrażał sobie, jak się delektuje smacznym, krwistym końskim mięsem, lecz w jednej sekundzie chłop odwrócił się i wylał na niego wiadro wrzącej wody. Pędem poparzony uciekł do lasu i tego wieczora już go nie widzieli. Kolejnego dnia chłop ponownie udał się orać pole. Zobaczył go wilk, podbiegł i mówi: Wczoraj mnie bardzo oszukałeś, dlatego dzisiaj zjem ciebie. Na co chłop: Tak, możesz mnie dzisiaj zjeść, tylko pozwól mi się jeszcze pomodlić. Pozwól mi się pomodlić z tego drzewa, bo chciałbym być w ostatnich chwilach swojego życia bliżej Pana Boga.
Wilk się zgodził, mężczyzna wspiął się na drzewo, ale nie miał zamiaru zejść. Wilk czekał i czekał, a gdy jego cierpliwość już się skończyła, zwołał całą swoją rodzinę, ustawił się przy drzewie, na jego grzbiet wskoczył drugi wilk, na grzbiet drugiego trzeci i tak pięły się wilki w górę. Gdy ostatni z wilków już praktycznie dosięgał chłopa, ten przerażony krzyknął do żony: Żono, przygotuj wrzątek. Wczorajszy wieczór przypomniał sobie najniżej stojący wilk i uciekł. Wszystkie wilki pospadały, a mężczyzna spokojnie mógł dzisiaj doorać swoje pole. Czy utożsamiasz się z wilkiem, czy utożsamiasz się z chłopem? Czy wierzysz w ślepe obietnice, czy pozwalasz sobie na kłamstwa w imię wyższego celu? Zastanów się.